Kalimera, kalimera, czy jest tu ktoś głodny? Witam Was w pierwszym odcinku mojego projektu, który nazywa się IJEDŹ albo IJEDZ. Macie opcję wyboru. Jak już słyszycie, nazwa nawiązuje do dwóch moich pasji. Pierwsza to podróże, do szwendania się. Druga rzecz to oczywiście jedzenie. Ja myślę, że jest to oczywiście bardzo połączone ze sobą. Gdziekolwiek pojadę do nowego miejsca, chodzi mi o to, żeby tam spróbować jedzenia i to mnie bardzo interesuje. Interesuje mnie, czemu w danym miejscu używa się danych składników. Interesuje mnie, czemu mimo właśnie, że jestem w innym miejscu, a występują tu te same składniki, są w inny sposób przyrządzane, co powoduje, że te wszystkie dania powstające w danym miejscu właśnie e, są w taki sposób przygotowywane. Więc to jest moja pasja i to chciałbym Wam pokazywać. Tym chciałbym się dzielić. Jestem w przepięknym miejscu teraz. Za chwilę zobaczycie. Proszę bardzo, odwracam kamerę. Dopiero co, prawie dopiero co wstał dzień. Ja postanowiłem tutaj się przejść, pokazać Wam to miejsce. No i opowiedzieć troszkę więcej, czemu właśnie jakby postanowiłem w końcu zacząć się nagrywać. Słuchajcie, żeby było jasne, jedzenie to oczywiście nie tylko pożywienie, nie tylko to coś, co nam daje, powiedzmy, paliwo do życia. Ja uważam, mimo tego, że nie jestem żadnym specjalistą, nie będę rzucał Wam tutaj żadnymi jakimiś specjalistycznymi terminami, aczkolwiek czuję instynktownie i właśnie tego doświadczyłem, że jedzenie to także jest ten moment, który powoduje, że ludzie się do siebie zbliżają. Siada się razem przy stole, podczas jedzenia najlepsze rozmowy, podczas jedzenia można sobie, powiedzmy, troszkę tak bardziej zaufać, zbliżyć się do siebie. Jak przyjeżdżamy do danego miejsca, to jakie jedzenie jest nam serwowane, jakie jedzenie możemy gdzieś kupić, zamówić w restauracji, czymkolwiek, też pokazuje właśnie, czym dane miejsce jest, ale także czym dani ludzie są. Więc jedzenie jest bardzo ważne, więc ja sobie nie wyobrażam, jak pojadę do jakiegoś nowego miejsca, żeby właśnie nie spróbować zjeść tego, co jedzą tutaj właśnie osoby lokalne. A ja, przez to, że tak naprawdę przez kilka miesięcy mieszkam na wyspie Rodos w Grecji, czwartej największej wyspie w całym kraju, największej wyspie archipelagu Dodekanez, chciałbym skupić się na początek na śniadaniach greckich. Jestem ciekawy, czy cokolwiek świta w waszych głowach, jeśli pomyślicie o greckich śniadaniach.
Może jest to jogurt grecki, na pewno jogurt grecki też pojawi się tutaj w mojej opowieści. Jogurt grecki podawany jest z różnymi rzeczami. Skupimy się na bardzo wielu ciekawych tutaj, powiedzmy, takich przekąskach śniadaniowych wśród Greków, takich jak spanakopita. Na pewno też poruszymy temat bugacy. Nie wiem, czy Wam cokolwiek właśnie te nazwy mówią. Jeśli nie, to się cieszę, bo o to chodzi, że chciałbym Wam pokazać coś, że na przykład kiedy przyjedziecie sobie na wakacje do tego kraju, albo przyjedziecie po prostu właśnie szlakami kulinarnymi, no to będziecie mieli już powiedzmy takie podstawy, żeby pójść do e, danego miejsca, czy piekarni, e, czy kawiarni, czy cukierni, czegokolwiek i będziecie mogli jakby tutaj sobie popróbować nowych rzeczy. A ja, skoro już tak wcześnie wstałem i przyjechałem tutaj na północno-zachodnie wybrzeże tej pięknej wyspy Dodekanezu, no to chciałbym Wam coś pokazać tutaj. Oczywiście, jak widzicie, jestem w cudownym miejscu. Tu jest taka ścieżka piękna, widokowa, niesamowite miejsce. Jeśli chodzi o zachody słońca, owe miejsce nazywa się Kato Petres, czyli Dolne Skały, ale no nie to jest główne miejsce, które chciałem Wam tutaj pokazać. Chciałbym Wam pokazać szczególną jedną taką wioskę, która tak naprawdę wioską może już nie jest, ale kiedyś należała właśnie do tureckich, osmańskich rybaków. Bo na wyspie Rodos oczywiście od tysiąc pięćset dwudziestego drugiego roku rządzili Turcy osmańscy. W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym, kiedy to właśnie Kreta była wyzwalana, stawała się wyspą grecką, wtedy to właśnie ci owi muzułmanie musieli wyspę Kreta opuścić. Gdzie się udali? Udali się do północnej Afryki, wrócili na przykład do swojej macierzy, czyli do Turcji, kraju, który teraz nazywamy Turcją, który stąd jest osiemnaście mil morskich, ale część z nich przybyła także na wyspę Rodos. Przypominam, że właśnie w tamtym czasie wyspa Rodos nadal, powiedzmy, tą wyspą turecką była. Ci ludzie zajmowali się różnymi rzeczami, niektórzy byli właśnie rolnikami i oni osiedlili się tutaj na chociażby na wyspie Rodos we wiosce, która nazywa się obecnie Krytinia. Ja właśnie jestem w miejscu, które może nie do rolników należało, ale do rybaków. Jesteśmy blisko morza, czyli domy rybackie oczywiście musiały być blisko miejsca pracy, <laughs> tak to możemy nazwać. Więc chciałbym Wam pokazać wioskę Kritika, w której obecnie jestem. Jest to miejsce wyjątkowe, składające się z takich małych domków. Już teraz możecie to na ekranie oglądać. I tutaj oczywiście ta mniejszość muzułmańska, <laughs> bo, przepraszam, może nie mniejszość, ale muzułmanie tutaj mieli swój meczet, mieli swój cmentarz, mieli zapewne jeszcze wiele innych budynków, które są powiedzmy budynkami takiej użyteczności publicznej. No to jesteśmy Tutaj w ogóle wzdłuż ulicy mamy dwa takie miejsca. Zastanawiam się, co to jest. Podpowiada mi tutaj ta dziura w ścianie, że prawdopodobnie było to miejsce, gdzie było jakieś źródło wody. Może to było miejsce, gdzie tutaj prano, czy chociażby pozyskiwano wodę. A my wejdziemy sobie właśnie tutaj, zobaczcie, po schodach do góry. Jest to meczet już nieużywany, z pięknym, troszkę niższym minaretem, e, tylko z jednym takim balkonikiem, jak widzicie. E, ilość balkoników ponoć świadczy o ważności danego meczetu. Na wyspie Rodos działa jeden meczet, meczet Ibrahima Paszy, który znajduje się uff, na terenie średniowiecznego miasta wpisanego na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. I tam przychodzą muzułmanie się modlić. Natomiast tutaj jest to już typowo piękny taki zabytek. No i to jest właśnie ten meczet. No dobrze, także słuchajcie, ja e, zabieram Was do następnego miejsca. Będzie to taka zwyczajna piekarnia, po grecku o furnos, gdzie właśnie popróbujemy pierwszego setu, pierwszego zestawu przekąsek, tych śniadaniowych wariacji greckich. Więc zostańcie ze mną i zapraszam Was dalej. Kalimera, kalimera, witam Was serdecznie. Słuchajcie, ogólnie w końcu nadszedł czas, żeby coś zjeść. Dzisiaj e, udamy się do jednego lokalu, do takiej piekarni, takiej sieciówki tutaj znanej bardzo na całej wyspie Rodos, ale nie obawiajcie się, to nie są to e, żadne jakby turystyczne miejsca, są to typowo lokalne miejsca, gdzie jedzą właśnie Grecy. I tutaj będziemy próbowali takich trzech śniadaniowych greckich klasyków. Pierwszy to będzie spanakopita, potem będzie tiropita i jeszcze do koniec spróbujemy bugatce. Jak słyszycie, w dwóch pierwszych jest nazwa pita. Pita może Wam się kojarzy z chlebkiem takim okrągłym, który, w której często zawijane jest na przykład mięso, do tego dodaje się tzatziki, ale to nie jest jakby danie śniadaniowe. Jeśli chodzi o te dania, o których Wam powiedziałem, no to są pewnego rodzaju takie placki. One są wypełniane różnymi rzeczami. Jest to zazwyczaj ciasto filo, które właśnie ma nadzienie. Pierwszy spanakopita to, jak się łatwo można domyślić, jest to danie ze szpinakiem oraz z serem feta. Szpinak ogólnie dotarł do Grecji z Persji w starożytności, więc tutaj Grecy uwielbiają wkładać szpinak, właśnie jakby nadziewać ciasto filo szpinakiem, dodawać do tego troszkę fety i zajadać się tym na śniadanie. Czy to na ciepło, czy to wręcz powiedzmy nawet na zimno, może na letnio, ponieważ Grecy niekoniecznie jedzą tak bardzo grec, gorące dania. Drugie no to jest tiropita.
Tiri po, se, po grecku oznacza ser, więc jak się domyślacie, oczywiście jest to powiedzmy taki placek wypełniony z serem, więc to będzie kolejna pozycja. No i także zjemy coś słodkiego i będzie to bougatsa. Nazwa bugacy wzięła się od tureckiego słowa poğaça. Więc to będą trzy rzeczy, które dzisiaj chciałbym Wam pokazać. Więc zapraszam Was serdecznie. No dobrze, także zobaczmy, co my tu mamy. Mam już yy, pyszności, bougatsa będzie zaraz, więc zacznijmy od pierwszego, yy, od spanakopity. Są dwie opcje. Jest jedna opcja, takie prostokąty, kwadraty. Jest też opcja yy, zawijana, takiego ślimaka, więc jakby spróbujmy. Rozerwę go, żebyście widzieli dokładnie, o co chodzi. Jeszcze ciepły, może tutaj słyszycie, przybliżę do mikrofonu, żebyście wiedzieli, jak cudownie to brzmi, jak jest świeże, rozrywane ciasto filo. Więc tutaj przybliżę, zobaczcie, tak wygląda w środku. Czasami dodaje się, słuchajcie, no, cebuli, dodaje się poru, dodaje się różnych rzeczy, ale ogólnie głównym jakby, powiedzmy jakby wypełnieniem spanakopity jest na pewno szpinak i, i, i ser feta. Zdarzają się wersje bez, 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 bez fety. Ogólnie sam kiedyś robiłem spanakopitę, więc dodawałem na pewno do szpinaku trochę, trochę jajka też, żeby to się tak powiedzmy bardziej trzymało, więc spróbujmy. Nie wiem czemu, ale zawsze e, ja czuję trochę słodyczy w spanakopicie. Nie wiem jakby z jakiego powodu, na pewno tu żadnego cukru nie, nie dodają, ale, ale no jest to nie tylko smak, ale także ta chrupkość ciasta filo, także ta powiedzmy jakby właśnie to, że na zewnątrz jest to chrupkie, a w środku jest to miękkie, to, to, to jest jedno z moich ulubionych jakby właśnie greckich śniadań, przekąsek. Jeśli chodzi o kolejne danie, to jest właśnie tiropita. Jak widzicie, ser w środku jest, niekoniecznie feta, różnego rodzaju inne sery, lewkotiri, czyli biały ser. Wydaje mi się, że to na pewno jakby ma mniej składników niż spanakopita, bo do spanakopity, jak wam mówiłem, można wiele rzeczy włożyć. To tutaj jest typowo takie biało-serowe, smak takiego właśnie białego naszego twarogu, może troszkę jakby, może przesadziłem, ale no, powiedzmy podobnym smaku. Też chrupkość ciasta filo, niesamowite doznania.
Ser jest bardzo słony. Jest na pewno jakby powiedzmy troszkę zmielony, ponieważ jakby ma taką gładką konsystencję. Ciasto filo, ciasto, które jest bardzo cienkie. Teraz idzie się do supermarketu, kupuje się takie ciasto. Kiedyś to po prostu rozwałkowywano, to rozwałkowywano. Są oczywiście nadal gdzieś specjaliści, którzy ręcznie to ciasto robią. Nie maszynowo, powstaje takie bardzo cienkie to ciasto. I potem po prostu nakładamy na siebie różne warstwy, wypełniamy to serem i jeszcze jedna warstwa, jeszcze jedna warstwa, polewamy oliwą, jeszcze kolejna warstwa. Na koniec jeszcze jedna gwiazda. E, ogólnie ja nie jestem fanem bardzo słodkiego, ale są takie dania, które, które jednak na słodko mi wchodzą. E, jest to bougatsa. To jest właśnie ta semolina z środka bugacy. Posypywana jest cukrem, pudrem, kanelą, czyli cynamonem. Spróbujmy. Stolicą w ogóle bugacy w Grecji jest miejscowość Seres na północy Grecji. Ciasto filo także chrupiące. Bardzo czuć cynamon. Słodki w środku. Niektóre są słodsze, niektóre nie. Piorunujące wrażenie. Gdzieś oczywiście Grecy decydują się jeść śniadanie. Wiele osób żartuje, że greckie śniadanie to tak naprawdę papieros i kawa. Ale no, mają co jeść, więc, yy, więc myślę, wydaje, że jednak większość decyduje się na te super przekąski, dania. Więc jak będziecie przejeżdżali obok jakiejś dobrej piekarni w Grecji, na pewno zacznijcie od tych trzech podstawowych, pysznych przekąsek. Do zobaczenia w następnym miejscu. Kalimera. Witam Was ponownie. Tym razem jesteśmy w mieście Rodos. Za mną, jak widzicie, piękna panorama i co można zauważyć, obserwując tę cudowną panoramę, mianowicie wystające ponad miastem meczety. Meczetów jest tu kilka, to już Wam opowiadałem, ale po co Was tutaj dzisiaj zabrałem? Po to, żeby zjeść pyszne śniadanie, a co to będzie, to za chwilę powiem. W Turcji nazywa się to simit, natomiast w Grecji nazywa się to koulouri. I mianowicie, jeśli chodzi o koulouri, no to my, Polacy, nazwiemy to takim, powiedzmy, jakby obwarzankiem. Jeśli chodzi o owe koulouri, to jest tak zwane koulouri salonickie.
Tesalonikis, czyli Salonik. To, co dzisiaj chcę Wam pokazać, jest to koulouri z Filadelfią, czyli z takim białym serkiem. No i właśnie jeszcze raz, jak wspomnę, jest to danie takie, które łączy Turcję oraz Grecję. Więc simit w Turcji, koulouri w Grecji. Zobaczcie bliżej troszkę, tutaj złapiemy ostrość i w środku. Oczywiście można koulouri zamówić z szynką, serem, można zamówić, w sumie nie wiem z czym jeszcze, pewnie z jakimiś pomidorami, fetą. Wariancji jest bardzo wiele. No dobrze, więc co? Próbujmy dalej. Wy podziwiajcie sobie piękną panoramę, a ja będę podziwiał owy cudowny smak. To jest niesamowite, że nie trzeba zbyt wiele składników. Wystarczy jeden serek, który jest bardzo bogaty w smaku. Wystarczy to piękne, cudowne, miękkie ciasto w środku, chrupka powierzchnia na zewnątrz i mamy cudowne greckie śniadanie. Mm. No dobrze. Czas, żebym zabrał Was do kolejnego miejsca i czas, żebyśmy spróbowali kolejnego greckiego śniadania. Zdrowie. Słuchajcie, zanim przejdziemy do kolejnego greckiego śniadania, chciałbym Wam pokazać niesamowite miejsce, mianowicie wzgórze Smitha, Monte Smith, z cudownym widokiem na najbardziej na północ wysunięty cypel właśnie wyspy Rodos, ale i także miasta Rodos, bo jak to widzicie tam w oddali, jest to przylądek Zonari, na którym znajduje się akwarium, które można oczywiście odwiedzić, a tutaj mamy ławeczki, pięknie proszę zobaczyć, można sobie cudowne śniadanie zjeść, można tutaj przyjść także na niesamowity zachód słońca. Jeszcze na chwilę przenieśmy się do tego, co tam widać w tle, w oddali. Jest to, drodzy Państwo, oczywiście, moi kochani, kasyno. No i oczywiście tutaj niesamowite kolory wody, a w tle sąsiedzi, osiemnaście mil morskich ponad stąd znajduje się już inny kontynent, mianowicie Azja. E, dzisiaj niesamowite barwy tego morza, ja nie mogę przestać na to patrzeć. Podejdziemy sobie bliżej. Zobaczcie, jakie to są w ogóle odcienie.
Chyba jestem w raju, tak mi się wydaje, że jestem w raju. Dobrze, jeśli chodzi o to śniadanie, które chciałem Wam teraz pokazać, to jest oczywiście jogurt grecki. Zapytacie, czym się różni jogurt grecki od takiego naszego jogurtu naturalnego. Na pewno jest mniej w nim wody, jest odsączona właśnie jakby z jogurtu greckiego serwatka, przez co to powoduje, że ten jogurt grecki jest troszkę zdrowszy, jest gęściejszy, wiele innych rzeczy można ciekawych zrobić z tego jogurtu. Na pewno kojarzycie cacyki, ale Grecy także jedzą właśnie grecki jogurt na śniadanie. Jedzą go z, w prostej formie, czyli na przykład z miodem. Jedzą go troszkę w bardziej skomplikowanej, czyli na przykład podają go z jakimiś nasionami, z owocami, podają go chociażby z płatkami owsianymi. Więc no, ja tutaj też chciałem Wam pokazać takie greckie śniadanie. Łyżeczka oczywiście gratis <laughs> do, od, od pań, które mi to sprzedawały, otrzymałem. Także próbujemy. Jak już Wam wspominałem, ja nie jestem fanem słodkiego, więc musicie wiedzieć, że to jest specjalnie dla Was. Ale nawet jak nie lubię śniadania słodkiego, na słodki sposób podane, to ten widok powoduje, że chyba wszystko mi będzie smakowało. Hmm. Robi się coraz bardziej ciepło, więc kończymy. Widzimy się w kawiarni. Jak widzicie, jestem już w kawiarni, to znaczy, że czas nadszedł końca, jeśli chodzi o nasze śniadania, nasz odcinek o śniadaniach. Mam nadzieję, że Wam się podobało, co ja mam na głowie. Słuchajcie, no ogólnie to jeszcze tutaj rzecz, jaką już, o której już mówiłem, no nie da się w Grecji skończyć, albo inaczej zacząć śniadania, no i może skończyć też bez kawy. Latem pije się kawę na zimno, kojarzycie na pewno taką kawę jak frappe, aczkolwiek musicie wiedzieć, że o wiele bardziej popularną kawą w... O, tutaj jest kamera. Bardziej popularną kawą w Grecji teraz, jeśli chodzi o te zimne kawy, no to jest Freddo. Freddo może być espresso, może być Freddo cappuccino. Jeśli lubimy z mlekiem, no to cappuccino, jeśli bez mleka, no to właśnie Freddo espresso. No, czyli najpierw robimy espresso, potem jakby roztapiamy w tym cukier, dlatego nas mogą pytać od razu, ile my tego cukru chcemy, słuchajcie. Więc mamy trzy opcje, a raczej cztery: skieto, meoligi, metrio i gliko. No i co? No i potem w takiej maszynce, którą teraz właśnie oglądacie, robi się kawę. Pani, zobaczcie, tutaj jakby automatycznie tutaj jakby miksuje espresso z lodem i cukrem i wtedy w ten sposób powstaje takie właśnie oto cudowne Arcydzieło zwane Freddo Espresso, akurat w moim przypadku. Więc y, mam nadzieję, że y, i życzę Wam tego, że jak przyjedziecie do Grecji, to popróbujecie wszystkich tych pięknych y, śniadaniowych przysmaków. Y, no i co? No i przyjeżdżajcie na Rodos, przyjeżdżajcie do Grecji, y, próbujcie, podróżujcie kubkami smakowymi y, i, i, i żegnam się z Wami na ten moment. Y, no i widzimy się niedługo. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Witam Was ponownie. Czas na część bonusową, jeśli chodzi o greckie śniadania. Bonus. Na czym będzie polegał bonus? Na pewno zaczniemy od kawki, kawy po grecku, aczkolwiek bardziej w Polsce znana jako kawa po turecku. I tutaj właśnie widzicie, jak ja taką kawę sobie przygotowuję. Także najpierw e, troszkę łyku mocy. Niesamowity smak, zwłaszcza jeśli posłodzi się tę kawę dobrym miodem. Hmm. Ta kawa kojarzy mi się z zimą, wiecie? No, jest moc, jest moc, jest chęć do życia. E, coś, czego jeszcze Wam nie pokazywałem, jeśli chodzi o śniadania greckie, e, no to e, są e, pewnego rodzaju to takie słodkości, które Grecy nazywają glikotukutaliu. Jak to się tłumaczy? Glikotukutaliu znaczy słodkość łyżeczki, czyli możemy powiedzieć, że słodkość z łyżeczki. I o co chodzi z tym? To słuchajcie, to mogą być różnego rodzaju owoce, ale też warzywa, które są po prostu gotowane w wodzie z cukrem. I gotuje się do, powiedzmy, takiej to postaci, aż to się robi takie bardzo gęste. No i oczywiście można spotkać glikotukutaliu z wielu różnych rzeczy, z brzoskwini, z wiśni, z powiedzmy takich podstawowych owoców, które na pewno też znacie dobrze. Ale y, powiedziałem Wam we wstępie tego odcinka, że będzie coś szokującego. I będzie, bo y, tutaj mam dwa takie słoiczki, zobaczcie. Jeden już opróżniony prawie w całości, to jest dowód tylko na to, że to coś bardzo dobrego, aczkolwiek bardzo ciekawego. No i jeden, y, który kupiłem sobie niedawno na targu, który nazywa się Laiki. E, są to takie e, targi lokalne, gdzie rolnicy przyjeżdżają, sprzedają swoje produkty. Więc są to takie rzeczy, które może niekoniecznie zawsze można spotkać w supermarkecie, aczkolwiek można, ale no na targu Lejki można spotkać te bardzo takie, powiedzmy, jakby dla nas, powiedzmy tutaj pochodzących z Europy Wschodniej, trochę takie nie, nieoczywiste słodkości. Pierwszą słodkość, którą możecie zobaczyć, to jest jego wnętrze.
No i właśnie, zapachniało czosnkiem, dokładnie, słuchajcie, to jest, e, powiedzmy, e, nie chcę mówić marmolada, ale właśnie to gliko tu kutaliu z czosnku. E, to sobie nałożę troszkę więcej, bo to naprawdę jest bardzo niekonwencjonalny smak, ze względu na to, że no, czosnek coś nam wydaje się wytrawne, prawda? A, a jednak na słodko daje to oprócz smaku czosnku taką nutkę słodkiego. Ja sobie tutaj przygotowałem takie bułeczki, e, takie cynamonówki powiedzmy. E, to jest jej połowa i właśnie y, myślę, że dobrym sposobem, żeby zjeść. Aczkolwiek no, Grecy uwielbiają jeść y, gliko tou koutaliou z na przykład także sucharami, e, takimi powiedzmy wysuszonymi chlebkami, e, które można kupić w każdej piekarni. E, ale e, też uwielbiają jeść gliko tou koutaliou z e, jogurtem. Ale też się zdarza, że po prostu ktoś pije kawę i sobie na łyżeczkę nakłada i po prostu to jest taki pewnego rodzaju właśnie deser w czystej postaci. No to y, wasze zdrowie. Jemy y, czosnek y, na słodko z cynamonką. Więc fenomen. Bosko! Okej. Myślę, że coś y, kolejnego też będzie dla Was sporym zaskoczeniem. Kolejny rodzaj gliko tou koutaliou. Y, mogę już Wam pokazać. Mam nadzieję, że widzicie ten napis. Tu jest napisane gliko karpuzi. E, karpuzi to jest słowo na arbuza. Tylko słuchajcie, to nie jest gliko tou koutaliou z owocu, tego, tej czerwonej części arbuza. Jest to gliko tou koutaliou ze skórki arbuza i to jest właśnie fenomen. Szczerze jeszcze tego nie otwierałem. Kiedyś w ogóle jadłem to na wyspie Ewia, ale dobra. Mmm, pachnie słodziutko. No i zaraz wam tutaj pokażę, jak taki, nawet są to jeszcze kawałeczki tych, tego czerwonego. To jest właśnie, to jest ten deser ze skórki arbuza. A ogólnie też musicie wiedzieć, że gliko tou koutaliou robi się z oliwek, z orzechów włoskich, z bakłażana. To też takie, powiedzmy, troszkę mniej znane. E, więc y, jemy, próbujemy. Stin jasas, wasze zdrowie, moje zdrowie. O wiele twardszy jest ten owoc niż y, e, czosnek. Więc trzeba trochę, powiedzmy, bardziej nacisnąć. Ale nadal jest to niesamowite. Hmm, widzę, że tutaj w słoiczku jeszcze dodali gliko tou koutaliou z migdałów. Albo może po prostu je tylko wrzucono.
Na twardo. Znaczy, myślę, że nie jest zgotowany ten migdał. Mam nadzieję, że pokazałem Wam czego, coś nowego. Coś, co może ktoś z Was by się nie domyślił, że takie cośkolwiek może istnieć. Bo u nas y, raczej nikt nie robi nic z tej skóry, grubej warstwy arbuza zielonej, tylko po prostu to wyrzuca. Także wszystkiego najlepszego.